Metalurgicznego. Łuczanowice są nadal częściowo wsią, przyłączono ją do Krakowa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, malowniczo położoną na południowym skraju Płaskowyżu Proszowickiego. Na wierzchołku najwyższego wyniesienia znajduje się ogrodzony i zadbany, osiemnastowieczny cmentarz. Jest to miejsce wyjątkowe, gdyż pochowani tu zostali prawdziwi dysydenci, czyli osoby kalwińskiego wyznania. Kilkumetrowej wysokości kopiec, zwieńczony obeliskiem, kryje w sobie komorę grobową Żeleńskich. Piękne, piaskowcowe grobowce w formie sarkofagu i kilka skromnie ozdobionych krzyży ocienianych przez starodrzew, stwarzają w efekcie piękną kompozycję krajobrazową i estetyczną. To raczej miejsce zadumy niż smutku. Kopiec w Łuczanowicach. Nie dajmy się jednak zwieść spokojowi tego miejsca. Od końca szesnastego wieku. Lucjanowice, takiej nazwy wówczas używano, były ważnym miejscem dla krakowskich i małopolskich ewangelików. Przepędzeni z ulicy Świętego Jana przeniesieli się tu ze swymi nabożeństwami. Znaczna odległość od Krakowa nie przeszkodziła jednak ówczesnym fanatykom dotrzeć aż tutaj i spalić budowany zbór. W siedemnastym wieku definitywnie zakazano odprawiania dysydenckich nabożeństw. Za czasów ostatniego z królów Polski wybudowano w Łuczanowicach modrzewiowy dwór. Powiększono go, już na początku dwudziestego wieku, o nowe, murowane skrzydło. Inicjatywa tej rozbudowy wyszła od ówczesnego właściciela, hrabia Władysława Mycielskiego, zaprojektował ją zaś znany architekt Tadeusz Stryjeński. Oczywiście nie ma znowu żadnego zbiegu okoliczności, że pada przy tej okazji nazwisko Żeleńskich, Stryjeńskich, Mycielskich, tak jak gdzie indziej Kossaków, czy Wyspiańskiego. Notabene krakowskich Mycielskich i Pagaczewskich łączyła wielka przyjaźń, a Gabriela Mycielska, która była tłumaczką z języka niemieckiego Wilka Stepowego Hermanna Hesse, była mentorką i wprowadzała w zawód tłumacza literatury moją żonę Annę Pagaczewską. Do kompleksu dołączono wtedy zachowany fragment dawnej kaplicy i komory grobowej, która pod nią się znajdowała. I tylko ta część dworu przetrwała do dnia dzisiejszego, gdyż wkrótce po drugiej wojnie światowej rozebrano drewnianą część zabytkowego kompleksu. Uważny obserwator zadowolić się aktualnie może jedynie cieniem dawnej świetności łuczanowickiego dworu, który służy jako świetlica, kaplica i dom mieszkalny. Osoby posiadające rozwiniętą wyobraźnię mogą udawać, że nie widzą suszącej się na loggi bielizny. Warto natomiast zachwycić się pięknem otaczającego dwór starodrzewu, przetrzebionego przez żądnych opału okolicznych mieszkańców, a nawet podziwiać rozległe, błotniste wgłębienia, w których znajdowały się dworskie stawy. Czarne Karo. Warka Kopiec Powstańców tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. Kopiec na nadpilicznych błoniach zwieńczony żelaznym krzyżem, usypany przez mieszkańców Warki w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku.
W tym miejscu dokonano w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku egzekucji powstańców, Władysława Kononowicza i jego dwóch towarzyszy broni. Kujawskie piramidy. Nazywają je kujawskimi lub polskimi piramidami, ale nijak nie można przyrównywać ich do egipskich. Wzniesiono je na planie wydłużonego trójkąta. Tak bardzo wydłużonego, że przypominają pełznącego węża. Zbudowane zostały przez ludzi tu żyjących pięć i pięć dziesiątych tysiąca lat temu. Piramidy kujawskie wzniesiono z wielkich i mniejszych głazów stanowiących obrys całości i usypanego pomiędzy nimi, wysokiego do pięciu metrów kopca ziemnego. Ich długość przekracza w wielu przypadkach sto metrów. Najdłuższe piramidy miały sto pięćdziesiąt metrów. Kilka metrów od czoła nasypu, gdzie grobowce są najwyższe, znajdowały się kamienne komory, a w nich ludzkie pochówki. Tu inne zdjęcie, na którym widać ich wielkość. Kopiec Powstania tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku w Giedowie. Powstanie krakowskie. Giedów Kopiec Powstańców. Samo zaś powstanie zwane krakowskim, wybuchło w nocy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego lutego tysiąc osiemset czterdziestego szóstego rok na terenie Rzeczypospolitej Krakowskiej, stąd jego nazwa. W Krakowie powstał też Rząd Narodowy, który ogłosił manifest do narodu polskiego, wzywający wszystkich Polaków w Galicji do walki przeciw austriackiemu zaborcy. Kulminacyjnym momentem powstania była bitwa pod Giedowem, stoczona przez powstańców w dniu dwudziestego szóstego lutego tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku. Dla stłumienia tego niepodległościowego zrywu, wyruszył z Tarnowa oddział pułkownika Ludwiga von Benedeka, po drodze dołączyli do niego chłopi z najbliższych okolic Giedowa uzbrojeni w tradycyjną chłopską broń kosy, sepi i widły. Naprzeciw nich stanęło wojsko powstańcze mieszczanie, szlachta, również chłopi, w liczbie około pięćset osób. W zażartej bitwie powstańcy poniesieli wielkie straty, zginęło wówczas ponad stu pięćdziesięciu powstańców, pochowano ich w zbiorowych mogiłach na giedowskim cmentarzu. sześćdziesiąt lat później, dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset szóstego roku społeczeństwo Giedowa wzniosło nad ich szczątkami kopiec ziemny, wieńcząc go pomnikiem, symbolizującym umęczoną Polskę. Bocheński artysta W. Samek wykuł na mogile rzeźbę, biblijna Rachel opłakująca swych synów, to ojczyzna matka Polka. Rachel płacząca synów swoich i nie chciała się dać pocieszyć, iż ich nie masz. Te słowa z księgi Jeremiasza oddają dobitnie odczucia towarzyszące potomnym kierowane w stronę ofiar tych tragicznych dziejów narodu. Rzeźba spoczywa pod krzyżem, w ściankach postumentu umieszczono granitowe tablice inskrypcyjne, obok na mieczu przysiadł orzeł, a na poziomej belce krzyża widnieje napis: Boże zbaw Polskę. Pomnik otoczony jest łańcuchem wpiętym w kamienne słupki. W kolejną rocznicę bitwy, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym kopiec powstańców został odrestaurowany.
Kopiec usypany w Olkuszu w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku dla uczczenia czterdziestej czwartej rocznicy śmierci Tadeusza Kościuszki, wyraz narastającej atmosfery patriotycznej przed powstaniem styczniowym oraz jako pamiątka udziału Olkuszan w insurekcji kościuszkowskiej. Był on miniaturą krakowskiego kopca Kościuszki, miał pięć metrów wysokości i czternaście metrów średnicy. W czasie powstania styczniowego został zniszczony przez Rosjan, a ci, którzy zainicjowali jego usypanie, zostali zesłani na Sybir. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku z okazji obchodów setnej rocznicy śmierci T. Kościuszki usypano nowy kopiec. Kopiec ma u podstawy średnicę osiemnaście metrów, wysokość siedem metrów, krzyż na szczycie ma wysokość sześć metrów. Generalne prace remontowe przeprowadzono w latach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Kopiec Kościuszki w Połańcu. Kopiec usypany w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w Połańcu w setną rocznicę śmierci Tadeusza Kościuszki. Kopiec Adama Mickiewicza. W Sanoku kopiec położony w Sanoku na terenie romantycznego parku miejskiego, na Aptekarce, trzysta sześćdziesiąt dwa metry N P M, Sanockiej Górze Parkowej. Rok budowy, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy, jeden. Wysokość, dziewięć metrów. Średnica podstawy, trzydzieści pięć metrów. Kopiec w Chruślinie. Kopiec Wolności w Poznaniu. Kopiec znajdujący się w Poznaniu, na prawym brzegu Warty w dzielnicy Nowe Miasto, w części zwanej Maltą, pierwotnie usypany dla uczczenia zwycięskiego powstania wielkopolskiego i przyłączenia regionu do niepodległej Polski. Odbudowany, jeden, ma symbolizować szeroko rozumianą wolność jako największą wartość człowieka. Pierwotny. Uroczysta inauguracja budowy Kopca Zmartwychwstania, bo tak początkowo był nazywany, przypadała w dniu Święta Narodowego trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Przez miasto przeszedł pochód, w którym uczestniczyli między innymi prezydent, prymas Polski oraz ministrowie, a przemówienie wygłosił jeden z inicjatorów budowy ksiądz kanonik Łukomski. W pracach budowlanych, oprócz mieszkańców Poznania i Wielkopolski, udział brali także przybywający indywidualnie goście z innych terenów Polski. Ostateczna bryła kopca uformowała się w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Pomnik osiągnął wysokość dziewięćdziesiąt cztery metrów N P M, co pozwoliło mu wznieść swój szczyt siedemnaście metrów nad poziom szosy Kobyle Polskiej, obecnie ulica Abba Baraniaka. Został rozebrany w czasie okupacji hitlerowskiej, poprzez niewolniczą pracę, często tych samych ludzi, którzy go usypywali. Usytuowanie kopca odbiegało nieco od dzisiejszego, który jest częściową repliką poprzedniego. Obecny. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku podjęto decyzję o remoncie niecki wybudowanego w latach pięćdziesiątych Jeziora Maltańskiego, w celu przygotowania go do odbycia Mistrzostw Świata w kajakarstwie, których gospodarzem miał być Poznań w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
W okresie Polski Ludowej ze względów politycznych nie było planów odbudowy przedwojennego Kopca Wolności. Jednak, aby pogłębić jezioro i przywrócić jego parametry jako toru regatowego, należało wydobyć z jego dna, a następnie wywieźć ogromne ilości ziemi. Koszty jej transportu byłyby zbyt wysokie, dlatego w pobliżu zbiornika postanowiono usypać wzniesienie, którego projektodawcą był Klemens Mikuła drugi. Żeby nikt nie został posądzony przez komunistyczną władzę o ukryte zamiary odbudowy wolnościowego pomnika, oficjalnym powodem usypania wzgórza było zagospodarowanie na Malcie kompleksu sportowo-rekreacyjnego, między innymi z całorocznym stokiem narciarskim, torem saneczkowym oraz polem do nauki gry w golfa. Kopiec ma wysokość sto trzy metrów N P M, nadal jednak pozostaje w swojej niedokończonej formie z powodu problemów terenowo-prawnych. W dwa tysiące czwartym roku powstało Stowarzyszenie Kopiec Wolności w Poznaniu, którego zamiarem jest sfinalizowanie budowy Kopca Wolności. Odtworzony kopiec ma być wyższy od swego poprzednika i wznosić się na około trzydzieści metrów ponad powierzchnię ulicy, a na jego szczycie planowana jest platforma widokowa z ławeczkami i rzeźbą ptaka wzbijającego się do lotu, na skraju zaś murek z ukrytymi lampami. Czarne Karo. Kopiec w Starych Glinkach Powstańców Listopadowych. piętnastego lipca tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku w okresie powstania listopadowego rozegrana została potyczka zwana w historii Bitwą pod Młynarzami. Pięć pułk ułanów zamojskich pod dowództwem podpułkownik Kruszewskiego pokonał dywizjon armii rosyjskiej podpułkownik Safranowa. Wojciech Kossak pięćdziesiąt dziewięć lat później namalował obraz tej bitwy ku pokrzepieniu serc. Żołnierze powstania listopadowego są pochowani w kopcu koło kaplicy w Starych Glinkach, siedzibie rodowej książąt Korybut Woronieckich. Kopiec w Bieruniu. Kopiec pod Sandomierzem w widłach Sanu i Wisły. Kopiec Henryka Sienkiewicza w Okrzei. Okrzeja wieś w Polsce położona w województwie lubelskim, w powiecie łukowskim, w gminie Krzywda. W latach od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku miejscowość administracyjnie należała do województwa siedleckiego. W miejscowym kościele został ochrzczony Henryk Sienkiewicz. W Okrzei znajduje się kopiec jego imienia, ręcznie usypany przez mieszkańców okolicznych wsi. Zaczęto go sypać w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, a skończono w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej. Muzeum Pisarza Noblisty. Utworzone w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, w sto dwudziestą rocznicę urodzin i pięćdziesiątą rocznicę śmierci Henryka Sienkiewicza, mieści się w oficynie dworskiej. Imponującemu zbiorowi ponad tysiąc pięćset tomów dzieł Sienkiewicza, analiz i opracowań krytycznych, towarzyszą barwne rekwizyty i plakaty filmowych adaptacji, między innymi Pana Wołodyjowskiego, W pustyni i w puszczy oraz Quo Vadis.
Są też obrazy, akwarele i rysunki inspirowane utworami i bohaterami Sienkiewicza, na przykład Janko Muzykant Franciszka Kostrzewskiego, Bohauen Franciszka Paucza, Obrona Jasnej Góry Jana Molgi. Ten ostatni ozdobił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku polichromiami sufit kościoła w Okrzei, przedstawiając również obronę Jasnej Góry z potopu oraz Dokąd idziesz panie z Quo Vadis. Muzealną atmosferę dziewiętnastowiecznego dworu ziemiańskiego wzbogacają oryginalne meble z tamtej epoki, kominek, fortepian babki pisarza. W dobrze utrzymanym parku zwracają uwagę ludowe rzeźby, przywołujące postaci z sienkiewiczowskich nowel i powieści. Przodkowie pisarza ze strony matki zostali pochowani w krypcie pod kościołem w Okrzei, a na cmentarzu parafialnym znajduje się nagrobek matki. Także w Okrzei, w latach od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku wielu Polaków usypało na cześć pisarza noblisty kopiec, wykorzystując ziemię przesyłaną z miejsc w kraju i świecie z nim związanych. Na szczycie kopca, o wysokości piętnastu i średnicy czterdzieści pięć metrów, odsłonięto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku pomnik z białego marmuru. Z kopca mamy wspaniały widok na lasy i pola, Okrzeję z kościołem i cmentarzem oraz Wolę Okrzejską z Muzeum Pisarza. Pomnik Sienkiewicza na kopcu w Okrzei. Czarne Karo. Kopiec Kościuszki w Świętem pod Łodzą. Kopiec ku czci Kazimierza Pułaskiego i Konfederatów Barskich. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku rok na terenie prywatnym można go oglądać tylko zza wysokiego płotu. Kopiec Pułaskiego pomnik i kopiec postawiony na cześć Kazimierza Pułaskiego w sto pięćdziesiątym.